Bo tylko ustrój totalitarny rządzi strachem. Nie liczy się z poglądami swoich obywateli, nie szanuje innych poglądów. I mogę tylko powiedzieć, że tamte lata, kiedy myśleliśmy, że już mamy za sobą, że już jesteśmy wolni, stają się coraz bardziej zamazane, że właściwie to po co to wszystko było? Te wyrzeczenia, tyle problemów. Ludzie nie mieli co jeść, nie mieli pracy. I żeby teraz, jak jest wolny kraj, wolna Polska, to żeby teraz znowu martwić się i myśleć, że wraca coś, co dawno było minione. Ja ze swojej strony czuję rozgoryczenie, ale jednocześnie mam nadzieję, że mądrość wygra, mądrość zwycięży.